Siemaneczko widzowie, z tej strony Robert i dziś nagrywam z anarchii i jak chcecie, to jak macie anarchię, wyślijcie w komentarzach wasz nick, to dołączycie na moją wyspę i będziecie mogli ze mną zagrać.
Jeszcze raz.
Ja wam mogę jeszcze pokazać,
Niepotrzebne. Ależ broniony. Oj, to jest faul! To był strzał w nogę!
jaką mam wyspę. O, proszę. Mam taką wyspę. Jak będziecie chcieć i znacie jakieś budowy, możecie dołączyć i pomóc budować i ze mną pograć.
Nie no, tu mi strzela bramka, przecież ale dzisiaj sędzia jest...
Więc
Nie.
jak chcecie, to możecie ze mną zagrać.
Sami spójrzcie i ocencie.
A ja zacznę kopać.
Ja chyba pierwszy raz w życiu w piłkę nożną trafię.
O, i diament.
Jak tutaj działa noga przeciwnika. Podcięcie. To jeszcze z innej perspektywy sobie sprawdźcie.
O, o. Na szczęście tu nie wybuchałem creepery, bo bym już nie żył.
Dobra, w końcu skrzydłem polecimy. Jestem szybszy, tak jest. Cofamy się tutaj. Świetnie, wycofane.
Lazuryt.
Ale tu mamy jeszcze
Chcę powiedzieć tylko tak, że za lazuryt to ja już tyle zarobiłem.
Mamy tam w miarę I wygrywamy! Obronił to. Świetnie. Świetnie. I... Nie mam dzisiaj szczęścia. Taki rzut rożny.
A czekajcie.
I mamy gola! Tak jest! Udało się!
Ile ja mam czasu? No jak widzicie, mam 18 godzin już przegrane na tym serwerze. Dużo gram na anarchii. O! Let's go, mamy tu jakieś rzeczy.
Przegrywamy.
O!
Ale się włączamy ofensywnie.
Więcej diaksów.
Idziesz, idziesz, strzelasz!
Do drewna.
Oj, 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 wyprzedź, wyprzedź! Dobrze. To jest ta okazja! To jest ta okazja! I... Czemu nie strzeliłem? 3-2. Czas na zmiany. I tak, to i zaraz. Niebezpiecznie tracimy kolejną bramkę. Gdzie był mój prawy obrońca? No i nie wiem, czy uda mi się to jakoś super ofensywnie, Prowadźmy jeszcze jedną akcję.
Okej. Cak, cak. I kopiemy.
W tym momencie się nam to uda. Proszę. Brawo.
Kopiemy dalej. Gąbka?
Świetnie. Przegrywamy 4-2, co oznacza, że muszę usunąć nagrodę za 0 wygranych.
Wow.
Ty!
Co jest grane? Let's go! Nevesik na środek pomocy! Ej, opłaca się przegrywać drafty! Pani Marynka chyba. Napiszcie mi w komentarzu, kim ona była.
A jak pytacie, tu mam taki miecz, tu mam taki, a tu mam taki.
I któż to Brazylia?
A to są itemy dla kogoś, kto dołączy. To wszystko.
Lucio, o kurcze!
Więc na razie się opłaca dołączać.
Czy tutaj się bramkarz?
Podawajcie swoje niki, bo bez waszych ników to ja nic nie zrobię.
Kogo mamy?
I zapomniałem powiedzieć, proszę o subskrypcję i łapkę w górę oczywiście, bo mało już brakuje do tego 1000.
Usunąć jakieś karty. I to wszystko, co widzicie, to nas tutaj.
I ja niedługo będę chyba będę powiększał farmę, tylko że
Mamy siódemkę, czyli to jest nasza 18. Wylosuj dla mnie liczbę od 1 do
będę musiał kupować dirta, naprawdę.
I wtedy usuwamy tego gracza. Proszę. 3. Nie podoba mi się to. Oznacza to, że musimy usunąć Kalulu. On tak dobrze tu wyglądał. Żegnaj, przyjacielu. Szczerze, tragedia. A kolejnym zawodnikiem, którego będziemy musieli usunąć, jest zawodnik z numerem 2. Kurde, ja go kupiłem niedawno. No dobra, raz się żyje. Cudowny draft.
Ja mam w banku, no widać, że mam dużo. Mam tu dosyć dużo szalkerów też. A po co mi tyle szalkerów? Otóż po to, że tu magazynuję wszystkie rzeczy i ja już miałem gąbkę, widzę.
Niedawno byliśmy na tej budowie na Mazowszu i obiecaliśmy, że wrócimy. Coś się zmieniło? Owszem.
I ten. Jedzenie mamy. Jakby brakowało, to tu mamy też jedzenie. Tu mamy rzeczy do sprzedawania z zwierząt. Tutaj to była po prostu jakaś skrzynka. Tu mamy siekierę, niezniszczalność 2. Jak będziecie chcieć, to możecie też wziąć. O, tu mieliśmy mięso świni. Co ja muszę dać? Nie mam skrzyni. A ja mam tu skrzynę, dobra. Damy tu skrzynkę ze świnim mięsem.
Dobra. Mamy to. Tu mamy jeszcze trzcinę do zebrania. Jakby się pytali. Tu mamy to. Tu mam z shulkera z moimi... A nawet wam pokażę. Z moimi najlepszymi itemami.
Mamy 0 level w tym momencie i pierwszą farmą, którą sobie przetestujemy, będzie farma, którą już zbudowałem w ostatnim odcinku na tym kanale.
Z litrą niezniszczalność 3, fajerwerki, łuk, strzałę.
Tak. Pierwsza farma będzie zwykły, klasyczny, wszystkim dobrze znany mob grinder.
I co ja mam w EQ?
Buduje się je zawsze na przykład na skyblockach lub po prostu jeśli potrzebujemy
I po prostu tak zarabiam. Czekajcie, bo tu mam marchewki, które tu powinny. Już jest taki marchewek. Diaksy. 4. Tu mamy kowadła oczywiście, bo już tam jedno się zużyło. O, mamy tu nasze żelazo. Tu mamy złoto. I teraz tak. Cak, cak. I mamy dwa bloki, których... O, właśnie. Patrzcie. Mamy blok. Mamy kolejny blok. I złota będzie dużo. Oczywiście z lapisu redstone'a nie robię, bo tego mam aż tak dużo, że ciężko byłoby to wszystko. I patrzcie, dorzucam tu bloki i mamy już 25 bloków diamentów. Tu nam wszystko rośnie. Bambusy też. I ja właśnie używam te kamienne miecze do bambusów, bo no, patrzcie na miecz. O, i nie mam miecza.
Dobra, i poszedł cały stack bambusów, który teraz mamy. I żeby wam pokazać, ile z bambusów normalnie mogę zarobić na to, to patrzcie, wpisuję teraz sklep tu i patrzcie. Mamy właśnie 1000 dosłownie za free. I oddaję to wszystko do banku i mamy już 55 tysięcy i no miecz na wykończeniu. Kopię, kopię, kopię. Dobra, tak. Nie diaksy to. Tak. Kobla sobie zostawię. I patrzcie, diaksy, złoto. Tu dajemy to nieprzypalone. Mamy redstone, lazuryt, arbuzy. Z arbuzów też bardzo dużo leci hajsu. Więc akurat to się dla mnie opłaca. Węgiel. Czekajcie, bo gdzieś zmagazynowałem proch. A właśnie, ja te rotten flesze wszystkie wezmę, bo za nie się dużo pieniędzy dostaję. Tu mam marchewki, jeszcze takie rzeczy. Ja wezmę, przetransportuję. Tu mam jeszcze marchewki. Mięso ze świni. Mięso ze świni, arbuzy. Miałem nawet jabłko. Tu. Tu.
Mikrofonem. Problemy. O, tu miałem właśnie. I patrzcie to, widzowie. Jedno chodzi po 10. Mam 300 dolców za free. A zawsze coś takiego się przydaje. Bo już mam prawie znowu 60 tysięcy. A to bardzo i to bardzo się przydaje. Te pieniądze. Więc po prostu ładuję. Ale gdzie ja mam motykę? Gdzie? Gdzie ja mam motykę? A, tu mam mój kilo, w którym większość czasu kopałem. Ale gdzie jest mój... 3 użycia? Ta motyka zaraz nie będzie istnieć. Idę po ziemniaka. Ziemniak. Cak, cak. Op, op. No i rośnie. A ja mam arbuzy. I jeszcze wam... I patrzcie to. Szybki hajsik. Cak. Co? Marchewki teraz są tańsze? Dobra, arbuzy nie. Kiedyś to chodziło po 3. Teraz po 2. I ja nie mogę. Zawsze się więcej zarabiało. Dobra. No to jak chcecie ze mną zagrać, to wiadomo, co macie robić. I co? Dziękuję wam za oglądanie. Będzie niedługo. Napiszcie też w komentarzach, czy chcecie ten. Na przykład filmy z FIFA. O. Jak chcecie filmy z FIFA, to mogę załatwić. Więc na przykład, o, mam pomysł. Jak dobijemy pod tym filmem 50 lajków, to osoba, która wejdzie, Tutaj? Kurczę, nie wiem. Coś dostanie. Coś przyszykuję, ale coś dostanie. Na pewno. Więc opłaca się lajkować. A ja w tym czasie porozwalam zwierzęta, aby zarobić ten... O, właśnie mieć to. Bo... O! Teraz jeszcze tu mam mięso. Ile tam było? 3 staki. Krowa się pojawiła. Pyk, mięso i tu. Hop, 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 hop. Dobra. Bierzemy tu mięso z krów. Dobra, ile? O kurczę! 6 koła za to. 60 koła mam w banku. Oh yeah. A będę miał troszkę więcej. Przy okazji będę musiał sobie ogarnąć mendingi. A i jak widzowie wiecie, jak ogarnąć mendingi, to możecie też wbić i zrobić. Jak oczywiście wiecie. Jak nie wiecie, to nic się nie stanie. Jak coś. I 1000 dolców za friko dosłownie. Całe. No, ale z owiec to ja mam dużo mięsa, a jeszcze bardziej, że owcze... O, spadła w ogóle cena owiec. Jeszcze zobaczymy, czy wełna tu odda trochę. 7000, a jeden spawner owiec kosztuje tu... Trochę kosztuje. Dobra widzowie, ja chyba nie będę teraz zbierał na ten owiec. Najwyżej kupię, bardziej mi się będzie opylało na krów. No, nawet widzicie, ile zarabiam z krów. Jeszcze weźmiemy skórę.
Wszystko, co mogę. I hop, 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 hop. 9000. A skóra chodzi z tak skóry po aż tyle. To ile ja za to? Mamy 10 tysięcy. A nie, bo ja chyba tysiące zrobiłem na tym. 74 tysiące. Let's go. Więc widzowie wiecie, jak chcecie, to dołączajcie. Będziecie mogli ze mną zarabiać. No i co? Dziękuję za oglądanie. Puu!